I mam jeszcze takie pytanie, co wchodzi w kompetencje położnej? No więc większość z Was kojarzy położność i w ogóle wie, kto to jest, co to jest. No już w ciąży to wiecie, ale przed ciążą nieraz takie jest, że a położna, co to jest? A jakaś taka pielęgniarka chyba, coś takiego, nie? E, Albo mylicie z położnikiem na przykład, nie? Czyli lekarz położnik. E, W każdym razie e, jest położna i jest położny. Znam kilku mężczyzn położnych. Także widzicie, bardzo kobiec, kobiecy zawód, ale jednak zdarzają się i mężczyźni w tym zawodzie. W każdym razie generalnie położna zajmuje się kobietą w każdym okresie jej życia i noworodkiem do ósmego tygodnia życia. I więc co to znaczy kobietą w każdym okresie życia? Noworodkiem, dziewczynką, to potem okres dojrzewania, czyli tu edukacja w jakiejś kwestii, w kwestii dojrzewania, czy antykoncepcji, czy jakiejś ogólnej higieny, dbania o siebie. Potem mamy kobiety w wieku reprodukcyjnym, czyli no tutaj cała kwestia związana z ciążą, prowadzenie ciąży fizjologicznej, bo to niekoniecznie nie musicie tak prowadzić ciąży u lekarza, chociaż niestety N F Z nie, nie, um, nie refunduje prowadzenia ciąży przez położną w Polsce. E, I e, prowadzenie fizjologicznego e, porodu, mm, no i cała opieka poporodowa, czyli praca i w oddziale, jak jeszcze jesteście w szpitalu, no i potem jak już jesteście w domku, to mamy położne podstawowej opieki zdrowotnej, czyli położna środowiskowo-rodzinna, to czy to z przychodni, czy to ze szkoły rodzenia, czy to jakaś w ogóle niezależna położna, różne są źródła tutaj. I się zajmuje dzieciątkiem. To same wiecie, co na patronażach robimy, bardzo dużo. Oceniamy ogólnie dobrostan dziecka, ale też udzielamy znowuż tutaj porad w kwestii pielęgnacji, na przykład czy karmienia piersią, czy w ogóle karmienia, nie tylko piersią. I też jakieś pierwsze niepokojące sygnały, to oczywiście też kierujemy Was do odpowiednich specjalistów, tak? No i Was też zajmujemy się Wami w okresie połogowym, czyli no to tak jak mówiłam, karmienie piersią to jest i, i od, now-, od strony noworodka, ale też od strony mamy.
Wszystkie tam sprawy z piersiami, zapalenia, czy jakieś nawały, czy niedobór mleka, czy cokolwiek. I też połogowe, tak? Wszelkie z obkurczaniem macicy, z krwawieniem, z obrażeniami, z ranami, z bliznami w tymi połogowymi. I taki ogólny ten stan, ogólna ocena waszego stanu i fizycznego, i psychicznego, i wszelkie, wszelkie porady naprawdę różnej <laughs> maści na każdy temat. Także poradnictwo, edukacja, to co w szkole rodzenia robimy, no to edukacja Was w ciąży, czy grupowa, czy indywidualna. Sama gdzie jeszcze położna może pracować, może pracować w gabinecie lekarskim, czy w przychodni, w żłobku <laughs> nawet, czy właśnie takich porad prywatnych udzielać to i okej. Okay. I coś jeszcze w kompetencji położnej. Też zajmujemy się kobietą w późnym okresie życia, czyli około menopauzalnym, kobiety z schorzeniami ginekologicznymi czy nowotworami takimi ginekologicznymi. No w każdym po prostu okresie życia jesteśmy taką dla pań opoką i, i wsparciem.